Siemanko, z tej strony Mentrix i witam was w pierwszym odcinku z PC Building Simulator i ze mną jest tak, Kreker i Sany.
Witajcie, piloci.
Cześć.
No cóż, powiem tak, to gra akurat dla Sany, można powiedzieć, ta sama na Epiku.
Tak, ta gra jest wspaniała i możesz mieć RTX 3090, w końcu możesz się pofleksować na kolegach, że masz kompa z RTX-em, z tego, że na własnym kompie jakoś symulator.
To tutaj można normalnie dodać informatykiem, ale dobra, nowa gra, bo ja troszeczkę już troszeczkę gram. Ale dobra, o co w tej chodzi? Sany, skróć to jakiś możesz, bo ty tam gra.
No, <laughs> no bawisz się w komputerowca, no składasz komputery, tam, nie wiem, jakieś tam wirusy czy coś itp.
No.
Polecam swobodną konfigurację. Możesz mieć RTX 3090, jak już wspomniałem, za darmo, więc polecam.
Dobra, a my tutaj zagramy sobie tutaj kampanię. I no cóż, to troszeczkę tutaj jest, troszkę takie studia, ale dobra.
Kampanię.
Znaczy pierwszy, PC Building Simulator. Dobra, mamy. I akceptuj. No i mamy tutaj ładowanie. <coughs> Dobra, witaj w grze PC Building Simulator. Na początek idź do swojego komputera obok drzwi i otwórz...
A, Mentrix.
No.
Taka rada ode mnie. Nie dotykaj tego komputera, tylko go po prostu włączaj, bo jak go weźmiesz, to już go tam nie podłączysz, nie? Taka dobra rada.
Okej. I otwórz program pocztowy widoczny na pulpicie, bo czeka na ciebie wiadomość. I o który komputer chodzi?
O ten tam pod twoim biurkiem, nie? Który jest. Nie dotykaj go, choćbyś chciał.
Okej. I dobra. No to co, wsiadamy? I tak. Tutaj widzicie wręcz mój pulpit.
Śmieszne.
Tak, bo to akurat, to jest mój pulpit akurat mojego komputera akurat. Dobra, e-mail. Dobra, i co to mamy? O, ty, cześć, wzięcie sklepu komputerowego. Wybacz, że nie jest w zbyt dobrym stanie. Kilka najważniejszych rzeczy. Firma nie radzi sobie za dobrze. Na koncie bankowym nie ma pieniędzy. Rachunki za wynajem lokalu i prąd przychodzą co miesiąc, więc musisz mieć pieniądze, żeby je opłacić. Byłem w trakcie zlecenia, które powinno móc z wynajmem. Patrz następny e-mail. Pamiętaj, żeby używać pasy
Przewodzącej.
Na przewodzącej podczas montowania procesorów. Prawie zawsze zapominam, a potem komputery się przegrzewają. No i myślę, że już wszystko jasne. Teraz to twoja firma i możesz ją prowadzić jak chcesz. Mam nadzieję, że pójdzie ci lepiej niż mnie. Uścisk, wujek Janusz. <laughs> Pieniążki! Kurwa. Dobra, PS.
Passat, jeden Passat w gnoju.
<laughs> Musiałem pożyczyć $15 na paliwo. Wiesz, jak jest. Dobra, co to jest?
Typowy Janusz.
Okej. Hej, wypróbuję kod Notes. Cześć, montowałem wcześniej komputer i zapomniałem, jaki zasilacz mam kupić do karty 380, która właśnie 3080, którą właśnie dołożyłem.
1080.
To mógłby powiedzieć ktoś, kto nie używa mojej nowej aplikacji Code Notes. Zapominasz o różnych rzeczach? Potrzebujesz zapisać nad czym pracowałeś? Próbuj kod na świetna aplikacja, dzięki której możesz tworzyć notatki dotyczące montażu komputerów i odczytać je, gdy są potrzebne. To bardzo wygodne. Aplikacja powinna być gotowa do instalacji. Bla, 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 bla.
Dobra, pomiń tego e-maila, bo ty już połowę odcinka to czytasz.
Dobra, i co? Okej, i cześć. No 4-5 minut mamy, dobra, cześć. Cześć Janusz, mam nadzieję, że mi pomożesz. Mój komputer działa wolniej niż zwykle. Myślę, że być może kliknąłem na coś, czego nie powinienem. Nie wiem, może mam wirusa. Z góry dziękuję, Gary. Dobra. Robocz godzinny, dobra, przejdź do komputera. O, i tu mamy komputer właśnie. I tak, to jest, można powiedzieć, że taka pierwsza misja. I to już mamy tutaj komputer i mamy tutaj właśnie taką...
Ja.
No i mamy tutaj pierwsze zadanie, czyli co PC może uruchomić system może uruchomić wirus, tak.
Musisz zainstalować system po prostu i usunąć wirusy potem.
Dobra, no.
Ja cię mogę poinstruować w tym, jak chcesz.
Dobra. Skanowanie antywirusowe, muszę po prostu zrobić tego komputera. Bo koleś nie umie po prostu. Nie stać kurde, żeby ten. Dobra. I tu mamy takie dwoni.
Dobra, klikasz i
Ja właśnie, ej dobra, mam tutaj właśnie taki.
dysk USB.
Czekaj, bo my. Dobra. No to tutaj kupujemy te całe takie rzeczy i tak. Podłącz komputer. W przypadku tego zlecenia musisz wykonać skanowanie antywirusowe.
Dobra, go to program.
Naciśnij 3 lub już kabel i podłącz monitor, klawiaturę, mysz i zasilanie z tyłu komputera. I no cóż, no to co, montujemy. Jak prawdziwy informatyk, tutaj trzeba go przytrzymać, żeby się to podłączyć. Dobra, pyk. Podłączamy, podłączamy. I cóż, wszystko działa. No i teraz to.
Dobra, i wszystko działa. I właśnie, chciałem powiedzieć, że to mamy taki pewien interfejs, co nam tutaj podpowiada co i jak. Ale dobra. No i teraz przechodzimy do. Zapomniałem włączyć. Zasilanie.
Po prostu kliknij P, będzie szybciej.
Dobra, ja wolę się poklikać. No i co? I ten dźwięk.
Głośny w pierun.
Dobra. No daj, usuń programy. I no cóż, skaner antywirusowy. O. No to może troszeczkę potrwać. Aby zmiany zostały wprowadzone, należy ponownie uruchomić komputer. Zrobić to teraz?
Ciekawostka. Ej, ciekawostka. Wiecie, że to pochodzi z czasów Windowsa 98 i tak dalej, gdy trzeba było potwierdzać po prostu poprzez ponowne uruchomienie zgodność plików oraz żeby one się dokładnie wygrały, czy coś w ten deseń.
<laughs> No i tam właśnie wyświetlało się coś na temat BIOSa, ale dobra. Skaner antywirusowy. Rozpocznij skanowanie. No i wykonałem pliki 336. Usuń pliki.
Ktoś tutaj chyba te pornuski pobierał i się nie może przyznać.
Skok <laughs> o. No dobra, i co dalej teraz? Ja trzeba chyba wyłączyć komputer, tak?
No, możesz kliknąć P. Will be faster.
Dobra. Dobra, wyłącz. I co? I odłączamy teraz.
Nie, nie musisz tak robić. Wystarczy, że od teraz escape i teraz przytrzymaj prawy.
Dobra. I co? Co dalej? I czyli, że gdzieś muszę tutaj
No tak, no odłóż go, no i to już zasadniczo tyle.
odbierz nagrodę. Doskonale. Teraz wystarczy odebrać zapłatę za wykonaną usługę. Otwórz skrzynkę pocztową i naciśnij odbierz. I dobra, to jest pytanie, gdzie ta skrzynka pocztowa, bo ja tutaj akurat utknąłem.
No jak tu utknąłeś, co ty gadasz?
Bo ja nie wiem, gdzie ta skrzynka pocztowa, kurde.
Jaka skrzynka? No tam e-mail, nie?
A.
Bra.
Odbierz. A, dobra. Okej.
Okej.
Zlecenie wykonane. Udało ci się wykonać pierwsze zlecenie.
Kontynuuj.
Gratulacje.
Teraz do drzwi wychodzisz.
Dobra. No i to było takie tak zwane podziękowania. I tak dalej. Dobra, no to lecimy. Pierwsze zlecenie wykonane. Nice. Kontynuuj.
Bra.
Koniec dnia. Do pracy.
Styczeń 2018, fajnie.
<laughs>
Cofnijmy się do tych wspaniałych czasów, które już nie wrócą.
No, wtedy to było... Kurwa, kiedyś to było. Dobra. O kur... <laughs>
Nie polecam ci brać wszystkiego naraz, bo się nie wyrobisz. Weź po prostu pojedyncze, jakieś proste i tak rób.
Dobra, no to pierwszy. Dobra, dobra, zobaczmy, jaki to będzie najtańszy. A to dobra.
To będzie najlepsze. To będzie na początek.
Ta, akceptuj.
Tylko uszkodzona karta nie bierz, bo po prostu nigdzie nie, znikąd nie weźmiesz tej karty, nie?
W transporcie, teraz musisz wyjść i wejść znów do biura, nie?
Serio?
Yes.
Do pracy. Nie, dobra, mamy komputer nowego gościa. I przechodzimy do...
O Boże, ale brudne, brudne.
O kurde!
Ktoś miał hehe, brudne myśli.
Serio?
Tak.
Przycisk zainstaluj i wybierz. Dobra, instaluj.
Sprężone powietrze. Otwórz obudowę przed czyszczeniem. No to chyba byłby najlepszy pomysł w mojej opinii.
Tak, jak się to czyści teraz?
<laughs> To akurat nie wiem. Jakby generalnie ja tylko w swobodną konfigurację grałem.
Jak to się to czyści? Kabel, zainstaluj zasilanie monitorze. Dobra, to trzeba przytrzymać. Czyścimy. A tutaj chyba trzeba coś innego. Trzeba chyba coś innego.
No nie, no potrzebujesz sprężonego powietrza. Może po prostu go otwórz, co?
Ale też trzeba jeszcze, kurde, uszy.
No to dwa, znaczy klikasz dwójkę na klawiaturze i teraz przytrzymujesz, śrubki wykręcasz. To zasadniczo tyle. Pewnie możesz zacząć teraz czyścić.
O kurde!
Teraz możesz zacząć czyścić chyba. Albo jednak nie.
O kurde, jak to było tak kurzone.
Zdejmij może chłodzenie, co ty na to i tam wyczyść też wszystko jakby. Nie wiem.
Czyli że to, tak?
No chłodzenie, czyli no to, co jest na procesorze, no.
A najpierw to trzeba. To jest jak ten. Troszeczkę to jest jak ten. Taki Car Simulator, oczywiście, że tam było też takie auta i tam było pewne części ten.
Ja wiem, o co chodzi. I czyścisz.
No, wszystko to już. Tak?
No i zainstaluj chłodzenie, ale przed tym pastę termoprzewodzącą. Pasta termoprzewodząca, no przytrzymaj na procku, no już wystarczy, no tam.
Dobra.
Teraz chłodzenie, zainstaluj, nie? I części komputerowe chyba, o właśnie, no. No i zakładasz. I podłączę. Kable.
Zainstaluj.
Nie E. Wyjdź z tego, trójka.
A, kabel, tak?
No. I teraz tam.
Chyba źle podłączone, ale dobra.
Tak, jest podłączone, spokojnie.
Ale dobra. Instaluj. Nie, to jest jak się tutaj to budowę teraz komputera.
Jedynka. Części chyba. Chyba były części komputerowe, ale mogę się mylić.
Części tak, tu.
No i teraz zainstaluj, przykręć.
Kurde. Pierwszy raz to na kanale i się zapowiada dość ciekawie. <laughs>
Voila, masz komputer gotowy. A bynajmniej tak mi się wydaje. Już nawet nie musisz chyba go podłączać, chyba że... A nie musisz, dobra, never mind.
No, muszę usunąć wirusy, więc jak mam ten?
No okej, nie zauważyłem po prostu. No i zainstaluj system i tak dalej.
No i teraz zainstaluj. Dobra. Włączamy komputer. Ja czy ten będzie miał inny ten tapetę? Mają tapetę? Jest takie spoko tapeta, podoba mi się.
Mhm.
Dobra, skan antywirusowy. Jest taka przyjemna gra. Też polecam, polecam bardzo.
Tak. Jak za darmo, to polecam. Macie RTX 3090, bawcie się do woli.
<laughs> Na antywirusowy rozpocznie skanowanie. I kolejne pieniążki na koncie. <laughs> Okej.
Ja.
Zamknij.
Tę posadkę.
Dobra, jakbyś...
Przyjmij może następne zlecenie, chociaż... Czekaj, stuwa... Sprawdź, ile kosztuje GTX 970.
Czekaj. Gdzie?
Cracker jak to poszedł na ZW.
Okej, odbierz.
No i teraz escape.
Albo nie, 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 tfu, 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 tfu. Wróć i wyłącz skrzynkę na razie może. Czy coś ten deseń. No po prostu minimalizuj ją i kliknij sklep.
Sklep.
I poszukaj GTX 970 jako kartę graficzną.
GTX
970.
970, tak?
Oczywiście ze spacją, nie?
Okej.
O kurde.
<laughs>
Mm.
Wow. <laughs>
No, musisz zrobić jeszcze inne jakieś zlecenie, żeby było cię stać na tą kartę.
Dobra, zobaczmy. Więc dobra, witam.
Jakieś...
Potrzebuję trochę więcej miejsca na kompie, zapasowe plików, zainstalowanie na moim komputerze dysk 50 GB przynosi komputer zaraz z rana.
Zaczekaj, sprawdź
Budżet 50.
ile kosztuje. Sprawdź, ile kosztuje ten dysk.
Czekaj, dysk 50 GB, czyli pół terabajtowy, okej.
500 giga, no. Pamięć masowa, kliknij tam zakładkę pamięć masowa.
Czekaj. Masowa.
Poszukaj jakiegoś dysku 500 giga.
No było, że tam za 50 właśnie tego, o.
O właśnie, no ten S-Store. W ogóle cringe'owy ten dysk, bo S-Store'a, nie? No to tam na razie nie wiem, czy go za... Po prostu przyjmij zamówienie, nie?
A.
I wiesz, nie? I
I co, do jutra, tak?
no, wiesz, o co chodzi. No i teraz kup go, no najlepiej.
Czekaj.
Jak go teraz kup i weź zlecenie od klienta.
Okej, to było. To było to.
To.
Tak, kontynuuj.
No i zaakceptuj. No i
I idziemy z pracy. Koniec dnia. Do pracy.
do pracy, do pracy.
Kontynuuj. I to będzie ostatnie zlecenie akurat. I dobra, zobaczmy. Tu mamy, o właśnie. Karta.
Czy jaka karta, kurwa, dysk, chłopie.
No, dysk.
Fajna obudowa.
No, takie spoko.
A znam tą budę.
To może być aktualny system operacyjny do zamontowania.
No.
Co najmniej. I dobra, no to co? Usuń. Albo...
No, wykręcasz. Ale to wiesz co? To byś musiał jeszcze drugą stronę budy, nie? Że wiesz, drugą blachę.
To nie wiem czemu.
No, a jak masz niby zainstalować ten dysk? Jak masz podłączyć zasilacz? Gdzie masz go niby schować? No po prostu odkręć, nie, tą drugą stronę blachy. Znaczy, wiesz co mam na myśli.
Dobra.
I teraz zainstaluj
Dobra, procesor... Nie, nie, pamięć.
pamięć masowa.
Pamięć masowa, o.
Masowa, to jest pod kartą, no. Teraz to kliknij, kliknij i wysuń tą tackę przede wszystkim. Tak jakby musisz najechać na... O właśnie, no i teraz zainstaluj dysk.
No widzę. I chowamy.
Teraz zsuń go. Teraz kabel.
I no przytrzymaj. Podłącz do płyty. No i drugi kabel.
Tutaj ten.
No.
Okej.
I teraz możesz boczne blachy.
No tak, jeśli chodzi o właśnie mojego właśnie komputera, nie ma czegoś akurat tego, że akurat, że tam trzeba jedną stronę, tylko jedną stronę i ten, jedna jest okej.
Twojego. No cóż, no ty masz jakiegoś OEM-owego HPK, no to wiesz, to jest trochę inaczej niż z customowymi, że tak to ujmę.
Tak, tylko akurat nie trzeba nic tam wiercić, po prostu wkładasz, podłączasz i tyle. Takie spoko.
No cóż, przecież OEM-owe nie mają takiej możliwości rozbudowy jak takie prawdziwe stacjonarki, bo tam możesz serio wszystko, a w OEM-owych to często jest loteria.
Może kiedyś pomyślę nad ulepszeniem, może kiedyś pomyślę nad własnym takim komputerem. Instaluj.
Jeszcze teraz musisz jakby zainstalować system, nie?
Tak, tylko że... Teraz co mam zrobić? W sensie, że pendrive?
Zainstalować system, no.
Okej, narzędzia, dysk. I teraz...
No i wiesz co dalej, nie? Tam to jest dokładnie to samo, co robiłeś wcześniej, nie?
No, czyli podłączanie po prostu.
Ja podłączanie, system i tak dalej.
Myk. Tutaj trzeba akurat przytrzymać, żeby ten zainstalować, kurde.
Tak, a nie kliknąć. Też się do tego ciężko przyzwyczaję.
Dobra, i co teraz? No to uruchamiam, tak?
No, no tak, no tak jakbyś, no po prostu jak wcześniej robiłeś, nie? P kliknij, siądź do monitora i tak dalej.
Omega system.
Mega system. Cringe'owa nazwa trochę, ale dobra, nie będę narzekał. Lepsza niż Windows.
Nie no, chyba wszystko jest ten zainstalowane chyba.
No tak, no i miałeś tylko system zainstalować, no wiesz, no reszta.
Dobra, no to wszystko.
Teraz go oddajesz.
Mieliśmy.
No, wiesz, bierzesz kompa i...
Dobra, bierzemy. I mamy kolejną kasę. Odbierz.
Jest.
I no cóż, właśnie w tym momencie właśnie dziękuję, że byliście tak dalej. A pamiętajcie, aby subskrybować, komentować, łapkować. Pamiętajcie, że każdy wtorek, czwartek film o godzinie 14 i każdą sobotę live o godzinie 16. I to no właśnie był Sany. No i był...
Tak, i był Kraker, który poszedł na ZW.
No. Dobra, ocencie, jak oceniacie właśnie tą gierkę, bo tam jest dość tego bardzo przyjemna. O, hej, wrócił.
I Kraker wrócił.
I dobra, no i według mnie ta gra jest bardzo przyjemna, nie wiem jak wam. No mi przypada do gustu. Mam nadzieję, że wam też.
RTX 3090 plus Ryzen Threadripper to jest coś, co chciałem od zawsze zrobić.
No i też mam nadzieję, że wam też to przyjmie się i tak dalej, ten pierwszy symulator, więc cześć i czołem.
Żegnam.